Dzisiaj zrobimy mielonkę ze słoika. To jest łopatka,
Tak, kilogram łopatki, kilogram boczku. Do tego będzie jeszcze czosnek, 8 ząbków, tak mniej więcej, majeranek, pieprz, sól i woda.
czosnek, pieprz i woda.
Także teraz będziemy to wszystko mielić.
Pierw trzeba to wszystko zmielić, wymieszać. Oczywiście boczek bez skóry, nie?
No to zaczynamy. Krój mi.
I ja ci będę kroił.
Ja będę mielić.
No ty będziesz miał po kawałku.
Po kawałeczku.
Powinno iść dobrze.
No, leciutko idzie.
No.
To jest średni, tak? Bo na średnik ma być.
Średnie sitko, no. Łopatka zmielona. Teraz trzeba boczek. Tylko trzeba go oskurować. Jak tu się za niego zabrać? O kurde. Głową zahaczyłem. No, całą skórę ino ściągnąć. I do mielenia pójdzie. I ostatni. I ostatni. Tak. No to
Mamy pomielone już mięso, łopatkę, boczek i czosnek. Teraz dajemy przyprawy. Będzie tak.
łyżki.
Dwie łyżki majeranku. Dalej 3 łyżeczki soli. To już mamy gotowe w miseczce, zmielone wcześniej.
No, może być zwykła, ale my używamy tej, jak ona się nazywa?
Himalajską.
No, ona kamienna, to trzeba pomielić przed.
Tak, zmielone wcześniej sobie przygotowaliśmy.
No.
Teraz będzie pieprzu. Pieprzu no 2 łyżeczki, ale jak ktoś lubi pikantniejsze, to można więcej dać.
Może być, można więcej dać, no.
Damy więcej trochę?
No do 2,5 daj, o.
Dobra. Żeby trochę nie przesadzić.
No, no.
Dobra. Majeranek, pieprz, sól.
I to przyprawa.
Teraz będzie woda.
Taka,
Wody 400 ml.
no to takie jest 300 w tej szklance. No i to, no, i to będzie, no bo to woda ma też,
Wystarczy? Wystarczy, bo będzie ten. No i w zasadzie tyle, bo czosnek już był wcześniej zmielony z mięsem, to jest. Można jeszcze dać żelatynę, jak ktoś chce mieć pewność, że to się stężeje, bo to o to chodzi.
no to na 100%, ale no my spróbujemy bez i powinno być.
Ale my nie dajemy, próbujemy tak. Tak, także teraz wszystko już jest dodane.
Teraz trzeba to wymieszać aż, no bo woda tylko chodzi o to, żeby się łatwo, no, rozpuściły się i sól, i pieprz, <laughs> bo żeby przeszło to bardziej.
Wszystko mieszamy.
I trzeba to tak wymieszać, żeby aż się kleiło.
No, pachnie ładnie.
Pachnie, pachnieć pachnie, no.
No, możesz mi to zabrać. No i możesz szykować słoiki.
O, słoiki zaraz. Słoiki już są. No, także słoiki przygotowane, a tu jest na razie. Jak se stoją. To trzeba tak wymieszać, aż się będzie kleić. No, kleić, a będzie takie klejące, bo to no już wodę wpiło. Teraz trzeba jeszcze to trochę po... No praktycznie tak na kiełbasę, bo to równie dobrze można by nabić w jelita i by była kiełbasa jakaś tam by była.
I też by było. Tak. Dobre twanki byś dał i by był klops.
No tak samo, no.
Tak by się wszystko <laughs> zrobiło teraz.
Mięso.
W sumie i kotlety bym zrobiła z tego.
No tak, no bo przyprawione dobrze jest, wszystko jest tego.
<laughs>
Mięso wymieszane z przyprawami, teraz nakładamy
Do słoików.
do słoików. I tak, żeby było
No niepełne.
no niepełny, tam centymetr od góry. Paluch obcięty już, no. No. I całe nałożymy, zapełnimy. Jeszcze trzeba zrobić te. No to muszę jeszcze na inne. Wszędzie. No dobra. Zobaczymy, no tak to wygląda. Nalepki nie ściągnięte, no. Zaraz tutaj nalejemy wody. Tak wody mi się wydaje do, nie wiem, do połowy słoika chyba.
Teraz zobaczymy.
Zaraz zobaczymy na ściągę, jak to mamy.
Będzie?
No, no, tak mówię, pod gwint, nie? O, tak i tu dookoła. O, tak.
Wystarczy, nie? Już więcej nie da, bo ta galaretka, żeby się tak niby zrobiła.
No i tak, i nie. No, no, no.
Mam nadzieję, że się zrobi.
Weź, no to i tak pewnie jeszcze
Bo galaretka najlepsza.
siądzie trochę.
To by było. Zakręcamy. Także mamy
Nie ma żadnego słoika. Wszystko zajęte.
3 słoiki mielonki będą. No tam resztę to się potem podrzuci. Teraz tak, potrzebujemy garnek. W garnku ułożyć elegancio i wodą zalać. Tak, żeby się nie wylało. Także zaraz wstawiamy to do gotowania. Ścierka jest. No, tu by weszło więcej słoików. No ale nie ma. Dobra, wody trzeba. Oj, kurde. Grzeje. Wody dolejemy. No i dobra, co to? 3/4.
Przykrywka do tego to jest OK.
Dobra. 3/4 jest. Uruchamiamy maszynę. No i dobra, tak będzie lepiej. Trzeba sprawdzać, kiedy zacznie wrzeć.
Tak, bo półtorej godziny trzeba liczyć od tego.
I potem półtorej godziny. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo to debiut. Ładnie się gotuje. Się ładnie zawekuje. Także jeszcze chwila i będzie gotowe. A potem wiadomo, do odstygnięcia. Ale gotuje się ładnie. Także będzie mielonka palce lizać. Ugotowane. Jeszcze w środku widać, jak bąbelki lecą. Teraz trzeba to wyciągnąć. O, jeszcze. Już tam jest, o, przy okazji nalepki. Nalepki zejdą ze słoika. O, jeszcze widać. Trochę widać, jak tam jeszcze. Ale będzie galaretki, będzie. Ojoj. Już to widzę, jak to. No, odlepia się, cholera jasna, dobra.
Dobra, tu wsadzimy ten ostatni. Akurat jest. Przykrywamy i niech się warzy. No a tutaj są te trzy, ale będą. Już to widzę, że będą smaczne, bo są takie, kurde. Jak to by powiedzieć, trzeba to nagrać. No, tak to wygląda. O, mięso jest i ała, gorące, i woda, widać, jak to tam pływa. Czyli to będzie galaretka i tłuszczyk. Także tak to wygląda. I będzie superancko. I pewnie będzie smaczne. Musi być, nie ma opcji. Nadszedł dzień sprawdzenia. Jest, widać, tłuszczyku trochę jest. Galaretka jest. No i zaraz sprawdzimy. Oho, teraz to... A, i poszło. No, pachnie fajnie. A teraz jak to wyciągnąć stamtąd? Nadszedł dzień sprawdzenia. Jak to stamtąd wyciągnąć? Taki słoik jest. W sumie? Ale chyba nie wyjdzie tak.
Nie?
W całości. Muszę <laughs> tak przekroić. No, galaretka jest.
No widzisz, galaretka się zrobiła. A ładnie pachnie, nie?
Mhm. Tylko teraz kwestia, no. Na chleb od razu.
No. Tak krój. O, w ten sposób.
No, tylko właśnie chciałem, żeby to wyszło połowa, ale nie chce wyjść. Nie chce wyjść połowa.
I na chlebek. Galaretka się fajna zrobiła.
No, galaretka i tłuszcz jest. Galaretka też. <laughs> I jeszcze do tego Ogóreczek, bo musi być.
ogóreczek.
I ogóreczek i można próbować. Czy dobre? Na pewno. Na pewno będzie dobre.
Próbuj.
Poza kamerą.
No i? Dobre?
Dobre jest, no. Jest doprawione dobrze, słone dobrze. No. Prosto. W miarę szybko. Konserwa gotowa. Super.